Elo, witam was, moi drodzy, w drugim moim odcinku. I dzisiaj, w tym momencie sobie zagramy w Granny, ponieważ taki jeden mój kolega chodzi ze mną do klasy, Piotrek. Nie, nie chodzi ze mną do klasy, nie, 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 że do szkoły ze mną chodzi i chodzi do drugiej klasy, ma na imię Piotrek. I pokazał mi jedną metodę w Granny, która może zbagować takie coś, że Granny się nie będzie poruszać. I to działa tylko na modzie easy i na low. Dlatego sobie to przetestujemy. <clears throat> Powiedział, że są dwa sposoby. Dzień pierwszy. Okej. Lecimy. Okej. Najpierw musimy przywołać Granny. I powiedział, że musimy robić tak szybko. Dobra, idzie. Ja już zacznę to robić. Że ona nie powinna nas złapać. To działa! I teraz Granny nie będzie w stanie się poruszyć, ale muzyczka będzie cały czas taka sama. I cały czas będzie lecieć w kółko. Więc mit jest zaliczony. Oczywiście działa to też na mobilnych sprzętach. Ja mogę sobie w nią rzucić. I oczywiście przez nią przenikają przedmioty. Oczywiście Granny ma swoje moce. Dlatego ja sobie może otworzę to i zobaczę, czy ten pająk tam, bo był też mit. Też tutaj mówili, że jak właśnie jak ona się zacina, to coś innego się jeszcze nie, coś innego się... A tak, że Slenderina się nie pojawia, gdy się pojawi, gdy się da miśka do łóżeczka. Dlatego też chcę to zobaczyć, czy to działa też na PC-ku, na PC-cie.
Ok. O, przywołamy ją i ona się nie ruszy. Ani razu się ona nie poruszy. Czekamy, aż to coś da nam klucz. Okej. Ja sobie pójdę w sumie do piwnicy. Okej, mamy gazolinę. Będzie nam przydatne. Ale wylądowała. Tu nic nie ma. Tu sobie jeszcze sprawdzimy. Oczywiście, moi drodzy, dzisiaj raczej nie będzie już tego live'a, ponieważ jestem z moimi kolegami na działce i mamy grilla. Także może jutro wpadnie, będzie jakiś live'ik albo jakiś nowy odcinek. Nie wiem, pewnie dziś też będzie jakoś w nocy jakiś odcinek. I proszę, zasubskrybujcie mój kanał oraz kanał <clears throat> Kakolex11 i Xoni. Proszę, weźmiemy sobie miśka. Miśka, piśka. I ona ma czerwone oczy. Tutaj bardziej widać ten czerwień niż na mobilnych. Dobra. O, dobra. To dopiero się wyślizgiwuje? Niech to szybciej. Okej, dziękuję. To jest Spider Key. Okej, idziemy sobie sprawdzić. Okej. Dobra, ja sobie ściszę, bo ja nie lubię tego. Tutaj. Tego stwora.
O, I need a wheel crank. To tutaj jest to potrzebne. O. Dobra, to akurat zabija. To zabija. U mnie akurat na mobilnym, gdy mnie zabija Granny albo coś, to niestety muszę zresetować grę, bo nie mogę się odrodzić. Nie chcę się odrodzić. Dlatego no. I kazał mi jeszcze przetestować jedną metodę, że jak będzie szła Granny, to żebym, o, zamykał i otwierał drzwi. Ale to nie zadziała, ja myślę. No, ale nie działa. Jedynie co się stanie, to się zbaguje. No, także to by było chyba na tyle. Ten pierwszy mit został potwierdzony, ale to, że ten pająk nas nie zabije, to jest fake. Także no, pierwszy mit zaliczony, drugi tak średnio, bo drugi to w ogóle, bo i tak nas zabiła. Także na pożegnanie poprosimy naszą ukochaną Granny, aby przyszła nas zjumpscarować. Dobra, nie wiadomo, gdzie jest Granny. O, tu jest. Proszę panią Granny! Proszę nas zabić. Dobrze, więc widzimy się w następnym odcinku. Na razie!